Mężczyźni najczęściej przychodzą do lekarza przede wszystkim z przeziębieniami. Dosyć często również z bólami w okolicy serca, które ich niepokoją, gdyż wszyscy mężczyźni boją się zawałów. No i najważniejszym problemem są też zaburzenia potencji i osłabienie, brak motywacji, brak stanowczości. Mężczyźni powinni oprócz rutynowych badań typu morfologia, cholesterol, kwas moczowy czy kreatynina, czy cukier, badać również swój własny testosteron. I to nie tylko testosteron całkowity, ale również testosteron wolny, czyli ten aktywny, z którego korzystają. Poza tym powinni również badać P S A, całkowite i wolne, które pokazuje nam tendencję do stanów zapalnych prostaty i może sugerować ewentualnego raka prostaty. Mężczyźni i kobiety to są różne rodzaje pacjentów. Mężczyźni bardzo trudno udają się do lekarza, ale jak już do niego trafią, są niezwykle stanowczy, decyzyjni i właściwie bardzo ładnie wykonują polecenia lekarza. Kobieta tu jest troszeczkę trudniejsza. Kobieta więcej zna się na zdrowiu, w związku z tym sama stara się wiele doczytać, niekiedy zasięgnąć drugiej, a nawet trzeciej opinii i często sama na końcu decyduje o swoim leczeniu. Mężczyźni niechętnie chodzą do lekarzy. Wynika to z tego, że gdzieś podświadomie uważają, że siła męska jest zawsze związana ze zdrowiem, a choroba jest jego słabością. W związku z tym rzadko udają się na badania profilaktyczne. Chociaż muszę powiedzieć, że w ostatnich latach zauważyliśmy w naszej klinice wellness, że coraz więcej mężczyzn młodych przychodzi w sprawach profilaktyki. Mężczyźni młodzi już żyją bardziej zdrowo, uprawiają sport, odpowiednio się odżywiają i do tego należy również badanie profilaktyczne.